Boże.
Camcorder tapes.
Kasety filmowe.
Names on them.
A na nich imiona.
So, prelim forensics shows the body in there is not Gina.
Po wstępnej sekcji wiadomo, że to nie jest ciało Giny, tylko młodego mężczyzny.
It's a young male.
Wale's replacement, maybe.
Następcy Walesa.
And the sheriff's found an I D in the barn for a guy reported missing in Arkansas five years ago.
Szeryf znalazł w szopie dowód chłopaka, którego zaginięcie zgłoszono w Arkansas pięć lat temu.
Matches the age of the corpse.
Muszę zobaczyć nagrania.
I need to see what's on those tapes.
I swear if you let me go, I won't tell anyone.
Puść mnie. Będę mówić, że zabłądziłam.
I'll say I got lost.
Odpowiedz, kto jest dla ciebie najważniejszy?
It's my sister, Camille.
Moja siostra, Camille. Wierzę. Może zdołasz się ocalić. Proszę, zrobię, co zechcesz.
Please, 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 I'll do anything you want.
Za młodu kogoś mi odebrano. Chcę, żebyś poczuła mój ból. Opowiedz mi o Camille, a będziesz wolna.
You stay away from her.
Trzymaj się od niej z dala, świrze. Nie waż jej tknąć.
Oh, God.
Sorry I had to see that.
Przykro mi.
No, I'm glad you showed me.
Dobrze, że mi to pokazałeś.
Appreciate you helping us, Sheriff.
Dzięki za pomoc.
Yeah, hope it works out.
Oby się udało.
Excuse me, Shaw, got a minute?
Masz chwilę, Shaw?
Second.
Zaraz będę.
Yeah. Yeah.
No, Wales is in custody, but he clammed up real quick.
Wales jest w areszcie. Milcz jak grób. Na szczęście szeryf to stary glina, jak ja.
Good news is, Sheriff Yates is old school like me. He understands the situation, so he's gonna give us some leash.
Rozumie sytuację. Da nam sześć godzin, zanim powiadomi F B I.
Six hours before he has to call in F B I.
Okay, I've got my people figuring out who owns that barn.
Moi ludzie już szukają właściciela stodoły.
In the meantime, you think we could get somebody here?
Niech ktoś sprawdzi w bazie Silvę, Walesa i tego martwego chłopaka i ustali, co ich łączy.
Drill out Silva, Wales, and that dead guy through a criminal database, see if there's any crossover.
Sure thing.
Jasne.
Meanwhile, I'm gonna go back, talk to the neighbors at that barn.
Pogadam z sąsiadami.
I'll meet up with you as soon as I can.
Dojadę do ciebie, dzięki.
Thanks. Listen, it's just a video. We don't know what happened after.
Nie wiemy, co się stało potem.
I told you I wanted you to stop looking
Prosiłam, żebyś jej nie
I
for her.
szukał.
know you did. I know you did.
Wiem, ale zrób wszystko, żeby ją odnaleźć i zamknąć tego potwora.
No, I want you to do whatever it takes to find her. Monster away.
I promise.
Obiecuję.